Piękna sprawa. To taką chałupę mamy?
No.
A zresztą witam. Serduszka moje, serce moje. Odkluczamy siedzibę. Po co ślepemu oczy? Cel pal. A. Proszę ze mną. Ziomale, zapraszam do naszego przybytku. Fiu, fiu, fiu. Jestem zaskoczony. Tu mamy nasze miejsce do nagrywania, <clears throat> do konferencji prasowej z panem Ziobrą. <laughs> Piękna sprawa.
No jak ci się podoba?
No kurfel. Luzik. Piękna sprawa, kurfel. Srebrny przycisk. Piękna sprawa. No jestem zszokowany.
Tak? Podoba się?
Kurfel, zarąbiście. <laughs> Przemieszczamy się, serduszka. Wchodzimy. Ojej, ojej, ojej. Mm. A strach się bać. Piękna sprawa. E, tu pan dyrektor ma łoże małżeńskie.
To na dwie baby tu jest takie łóżko.
Ale duże kurwa koju. Tu dwie baby by się z- zmieściły.
E, no pełna kultura, kurfel. Piękna sprawa. Hm. Jestem yy, zszokowany jestem po prostu tak, że... <clears throat> A tu mamy... Zresztą sami widzicie, co wam będę truł tam, kurfel. Umywalnie, jak tu kiedyś wejdę, a na pewno wejdę, ale żebym wyszedł. <laughs> Piękna sprawa. Łazieneczka. Szkoda, że nie mosiężne, ale nieważne.
Będziemy myć jaja.
Jaja i może coś jeszcze. <laughs> Obok jaj. <laughs> Kurde no. Eee, tu nie będziemy wpuszczać byle kogo.
Tutaj to tak dla, dla dzieci.
A to taki dziecinny jest, także. No ale na to górno to nie będziemy kładli dzieci. Bo w razie awarii to by
Spadło.
spadło. Piękna sprawa. Tu mamy serduszka, naszą kuchenkę. Pomalutku, krasnoludku. W pierwszym odcinku naszej chatki, no może coś upitrasimy. Zrobimy pankejki z Biedronki. Chociaż mi to łamie język, no ale... <clears throat> Mleko mamy gdzieś. Kapsli tyle, ja pierdzielę. Nie mam siły. No nie odkluczę. Udawałem. Weź no mi odklucz to. To udało mi się. No po co taka tempa strzała jak ja? Gdzie puścić gamonia do kuchni tam? Będzie chyba. A jeszcze deczko. Jeszcze deczko. Zakręcowywujemy, żeby nie rozklapać. Odpuścimy teraz trzy michy. Chief. Kurwa, no nie wierzę. Nie wierzę własnym uszom. Zagrzejemy olejk. Olej wielkopolski mamy. Tłoczony tylko raz. Dużo tego lać. No, zrobimy na małym ogniu. Mm, nie mogę uwierzyć. Muszę się porozglądać. Piękna sprawa. No jeszcze deczko. Male, zaczynamy wyżerkę. Pożyjemy, zobaczymy. Przyznam wam się bez bicia, że pierwszy raz coś takiego robię, no ale może mi się uda. Jeszcze w takim domku. Jakby mi się nie udało, to mm, niedobrze. A, zobacz. Coś mi to przypomina jak lanie wosku. Ty, no nie jestem kurfele. Mm. Wyciągamy talerzyk. Mamy widły. A człowiek się zapomniał, bo nie wpuszczają u nas na kuchnię, <clears throat> bo bym sobie coś zrobił. No. Coś skonstruował. Chytrzelce. Kurwa, nówka fufa nieśmigana. Nie no, piękna sprawa. Widzowie, kurwa, moje urody kochane. Podziękuwa <laughs> z całego, z całej Pikawy. <laughs> Nie, bo teraz to już się nagrzał, nie? To już wiesz.
Ale to jeszcze jednego zrobimy, nie?
No przecież, no kurwa, ja nie jestem chytry. Robimy grubszego. I to są już wszystko w tym jest yy, zabekowane, tak?
No. Tak. No Bi Bi Binek to robił kiedyś w Prodiżu.
To jeszcze tak
Co to kurwa jest gęste jak kutas.
w Prodiżu.
No.
Teraz to masz wszystko takie kurwa jakiego. No coś ludzie wymyślają.
A co dzisiaj na obiad było?
<clears throat> Nawet nie gody. A nie będę wymieniał, bo zaraz mi się ciśnienie podnosi. <laughs> To sam nie zrobisz, kurwa, to.
Może tak wiesz, podrzuć jak ten Amaro.
Nie, nie będę się wygłupiał. Z paprą temat. <laughs> Są takie fachowcy, że teraz to jest tych kucharzy potąd. Same kucharze, co się w szkiełku kurfele nie luknie, to jak nie jakiś tam Makłowicz w podróży, no ten to chociaż jeszcze to coś tam, coś tam.
Okrasa.
Okrasa, łamie przepisy.
A.
Niech se łamie.
Rączka gotuje.
O, rączka gotuje. A już pani Gessler, jak już zacznie te swoje mecyje, to już jest porażka. Uciekam. Aż się muszę napić. Za, za wasze zdrowie się napiję piany. Piękna sprawa. No nie mogę się nadziwić, kurde.
A byłeś w takim domku kiedyś? Gdzieś?
Byłem w takim domku, w niejednym, w tym, w Sielpi. To będzie to. Udało mi się. Jak nam się zabrązowi tutaj, tak mnie babcia uczyła jeszcze, to se przekręcimy. Dobra. Machnią. A, kurczę, no mocno. A nie wypadnie.
No, ładnie wygląda.
Nie?
No.
O, czuję, że już lutujemy. O. Coś nam się u, u. Jak się udało, to się udało, nie to. To się nie udało. To mamy tę śmietankę.
No, no, no.
No, ile ci tam lutno?
No, tam ile tam uważasz?
Znowu jakieś wynalazki. Kurde mol. Czekaj moment.
Udało mi się. Ja to bez śmietanki. Zdymę tę copę już, bo ojeju, aż się zagotowałem. Zaraz sobie wezmę. Chief.
No, dobra.
No dobrze.
Mm.
Ja tam lubię jazdę na ostro. No, bo ja lubię ostrość, także ostro pojeździć, ostro się zabawić. To jest takie na słodko, no. Glukoza. Jak ktoś lubi coś takiego lekko słodkawe, to polecam. Jak to się mówi, co kraj to obyczaj. jeden na dziesięć to dla mnie tak jest. No jeżeli chodzi o to, to tak eh, szóstkę bym dał. No. Nie wiem, bo ktoś, może ktoś coś fiu, fiu, fiu. Każdy, każdy ma swoje gusta i guściki. Ja to wam powiem szczerze, nie będę uwijał bawełnę. Ja to lubię tradycyjne nasze potrawy, po swojsku zrobione. A takie z tego to chłopakom nie opowiem. Jako chałupę mamy. Nie opowiem, bo <clears throat> to są paple. Sylwuś same się sprzedają. Ja to nie widzę problemu tam.
Obejrzymy se mecze jakieś. A ty nie lubisz.
Nie, piłkę to lubię.
Tak?
O.
Jak Polska będzie grała, to jakiś mecz obejrzymy.
Nie, dziady jak grają, to niech se grają. Pójdą, napiją się i wychodzą na mecz. Grojki. Takimi grojkami to szkoda se wargo bijać, kurwa, ale porażka. Swoje dziadostwo niech se grają.
A debatę prezydencką byś obejrzał?
Też się nie debatują. Ja to lubię tak, ręczną, nasi jak grają. Ręczną, w siatkę, to są konkretne chłopaki. Kurwa. A w nożną i te debaty i to fiu fiu, nie. Jeden z dziesięciu, ze sznukiem. Zadają ci konkretne pytania, trzeba trochę mózgownicę wysilić.
Wabanka, no.
No, ale dlaczego Kaczor już nie prowadzi? Tylko takiego młodego łebka wstawiły.
Ale nie wiem.
No pucuje się, nie?
Mm.
No chcę zaistnieć, ale <clears throat> Kaczor jak był, tak mi zapadł w pamięci z polskich dróg. Ja pracowałem z takimi gostkami, gostkami, no w porządku chłopaki. Miałem w tym, w ekipie tu na Dolnych, samych bokserów ze Staru Starachowice. Ej, jeden się tam piął się, piął się, nie?
Mm.
<clears throat> No i poszedł do Legii. A tam mu wybiły boks z głowy. Nie ten poziom, nie ta liga.
E, to chyba smakowało ci, jak całe zjadłeś.
A wcisnąłem, bo nieładnie zostawiać zajęty talerz. Ogłoszenia parafialne. Zaraz chodzę stacją.
Ach. I chcę pozdrowić chłopaka z Kiełbowa. Słyszysz mnie tam, chłopaku z Kiełbowa? <laughs> Jak się kiedyś jeszcze spikniemy, to se pobójcymy. Ale wszystkiego najlepszego. W każdym bądź razie jest spoko gość. Do zobaczenia, ziomale, ziomalki, do następnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrówka. Będziemy pojedynek muszkieterów robić. No ja to jestem taki drobny muszkieter, także może przegram, może wygram. Różnie to może być. Ale dzięki, miłego życzę. Trzymta się. Ziomale, dzięki za oglądanie moich odcinków. A jak się znudzicie, to tam zachęcam was do oglądania kolejnych. One się pojawią albo tu, albo tu. Klikajcie bez tematu. Pozdrówka dla wszystkich. Ach, jak ja was kurfele uwielbiam. Nie pucuję się, nie pucuję się. <laughs> Trzymcie się.